Halo, halo, dzień dobry, witam serdecznie osoby spod znaku Panny na czytaniu na grudzień 2019 roku. Zapraszam serdecznie osoby spod znaku Panny na horoskop na grudzień 2019 roku. Zobaczymy sobie. Dobrze, zobaczymy sobie. Dobrze, moi drodzy. Wchodzicie energetycznie z kartą siódemki denaru, która mówi o czymś takim, że będziecie musieli zachować cierpliwość, jeżeli oczekujecie na coś, na jakieś zmiany, czy na jakieś decyzje, czy na jakiekolwiek sytuacje w swoim życiu, to karta mówi o tym, że cierpliwie, zachowajcie cierpliwość, przyjdzie to do Was, ale jeszcze nie w grudniu. No i oczywiście energetycznie będziecie czuli się troszeczkę wyczerpani, będziecie potrzebowali wypoczynku, moi drodzy, tak? Tak to się fajnie pokazuje energetycznie, ponieważ ta karta również mówi o urlopie, a wiadomo, że czas ten świąteczny to jest czasem urlopu, bo jednak parę tych dni wolnego jest, tak? Tak to pokazuje się. Jeżeli chodzi o sprawy związane z pracą i z finansami, to tutaj dużo się będzie dziać, szybkie działanie, tak? Pod względem pracy i finansów, moi drodzy, ósemka buław może mówić o czymś takim, że no będziecie dostawać te finanse, będą do Was te finanse napływać, ale również może być też tak, że za chwilę będą one od Was odpływać i ta energetyka taka będzie zmienna. Raz będą, raz nie będzie, raz będą, raz nie będzie. No dosłownie tak tutaj to trzeba powiedzieć, moi drodzy. Jeżeli chodzi o pracę, to może to być również praca na zasadzie takiej, gdzie tu bardzo ważna będzie intensywna komunikacja, dużo dzwonienia, dużo pisania, dużo jeżdżenia, dużo załatwiania. Może to być czytanie dla osób, które jeżdżą w tych firmach przewozowych. Może to być czytanie dla osób, które właśnie są kurierami, które będą rozwozić paczki, prezenty itd., itd. Może to być czytanie dla osób, które po prostu podejmą pracę bądź pracują w firmie telekomunikacyjnej, gdzie wypełniacie jakieś ankiety przez telefon, czy po prostu udzielacie jakichś pożyczek, kredytów przez telefon, tak? No i ogólnie w świecie No dużo się będzie dziać u Was w wydatkach. Zarazem z jednej strony będą do Was te finanse napływać, z drugiej strony będą one od Was odpływać. No taki zwariowany czas grudnia, tak? Tak to tutaj się pokazuje. Jeżeli chodzi o kontakty międzyludzkie, moi drodzy, jest energia dawania i brania, bądźcie gotowi pomagać innym, jeżeli ktoś jest w potrzebie. Również może być też coś takiego, że jeżeli Wy będziecie w potrzebie, to otwierajcie się, proście o to, a będzie Wam dane, tak? Tutaj pokazuje się karta szóstki denarów, ona mówi o tym, że się będzie otrzymywać prezenty, będzie się otrzymywać pomoc, będzie się obdarowywać kogoś prezentami, będzie się komuś pomagać. Taka energia wymiany. Moi drodzy, ale ogólnie tu muszę Wam powiedzieć, że jeżeli chodzi w połączeniu te dwie karty, to mówię o czymś takim, że to bezpieczeństwo finansowe i ten sukces jako taki w grudniu będzie, dlatego proszę się nie martwić. Optymistyczne czytanie dla Was jest na finanse. No i wiadomo, że czas grudnia, czas świąt, czas Wigilii to jest ten czas, kiedy szczególnie ludziom się pomaga, ludziom biednym, ludziom bezdomnym, ludziom bez dachu nad głową, ludziom, którzy są głodni, tak? I tutaj to się naprawdę bardzo pokazuje, że Wy będziecie w tym miesiącu bardzo hojni i bardzo będziecie chętnie pomagać innym i będziecie obdarowywać innych prezentami, uczuciami, taką miłością. Tak to się to fajnie pokazuje. Moi drodzy, pod względem uczuć i emocji dokonujcie tej wymiany energetycznej, dawajcie dużo od siebie, okazujcie uczucia, okazujcie emocje, okazujcie miłość swoim bliskim i ta energia się wyrówna i to do Was wróci. Również Wy będziecie otrzymywać tą miłość od innych, moi drodzy. Tak to tutaj się pokazuje. Troszeczkę utrudniać Wam może jakaś kobieta. Kobieta, która jest skąpa, kobieta, która jest chytra, kobieta, która jest żądna pieniędzy. Nie wiem, czy to jest Wasza przełożona, czy to jest osoba, która Was zatrudnia, czy to jest Wasza mama, teściowa, siostra, czy ktokolwiek. Mam nadzieję, że to nie Wy jesteście w tej energii, że to nie Wy będziecie tacy niechętni, żeby pomagać i skąpi, tak? Tak to się tu pokazuje. Takie małe utrudnienie jest tutaj. Moi drodzy, co tutaj jeszcze mogę Wam powiedzieć? No, odchodzić będzie od Was poczucie niskiej wartości. Do tej pory gdzieś czuliście się, że a może nie jesteście atrakcyjni, a może nie jesteście tak kochani, jakbyście chcieli, a może po prostu Wy nie potraficie kochać i nie potrafiliście okazywać tej miłości w stosunku do innych. Nieprawda, takie ble, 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 ble. To będzie od Was w grudniu odchodzić, poczucie niskiej wartości, takie poczucie braku sensu życia i tak dalej, i tak dalej. Te niepokoje emocjonalne, Takie te sprawy uczuciowe, gdzie były zachwiane, gdzie były trudne, ciężkie, to będzie od Was, moi drodzy, odchodzić. Przychodzi do Was szybkość, przychodzi do Was nagłość, przychodzą do Was duże zmiany, otwierajcie się na te zmiany, przychodzą do Was sukcesy, przychodzi do Was dużo podróżowania, fajne nowe początki w życiu, pokonywanie trudności. Grudzień zapowiada się dla Was miesiącem, gdzie będzie naprawdę natłok informacji u Was, gdzie będzie taka intensywna wymiana, gdzie będziecie dużo działać, dużo tworzyć, dużo się przemieszczać. Niektórzy z Was może będą chcieli zmienić samochód, kupić nowy, bądź sprzedać ten, który macie, po to, żeby kupić nowy. No coś tutaj z samochodem może być. Możecie po prostu otrzymać w prezencie od kogoś samochód, tak? Co ja tu mogę Wam jeszcze, moi drodzy, powiedzieć? Dużo będziecie wyjeżdżać w czasie świąt. W ogóle w grudniu będziecie dużo się bardzo przemieszczać. Może tak być, że stwierdzicie, że musicie gdzieś wyjechać do kogoś, bo ktoś do Was nie może przyjechać. I żeby spędzić z kimś mile czas, żeby po prostu obdarować kogoś prezentem, swoim byciem, swoją miłością, swoim uczuciem, to wyruszycie gdzieś. Ale najogólniej w świecie, moi drodzy, tu muszę Wam powiedzieć, że grudzień to jest miesiąc, gdzie będą u Was duże zmiany. Wiem, że się powtarzam, ale naprawdę jak tu widzę bardzo silną energię dużych zmian. Do tej pory mieliście zawsze pod górkę jakieś trudności, jakieś problemy, trudne, ciężkie czytania były. Moi drodzy, w grudniu to się zmienia. Przychodzi do Was sukces, otrzymacie pomoc od kogoś, jeżeli potrzebujecie tego wsparcia. Jeżeli nie, to sobie odwróćcie. Może być też tak, że to Wy kogoś wesprzecie, pomożecie komuś, będziecie z tego bardzo dumni, będziecie z tego zadowoleni. Co ja tu mogę jeszcze Wam powiedzieć? Będzie od Was odchodzić ta energia w karcie dziewiątki mieczy, która mówi o czymś takim, że gdzieś będziecie czuli się w jakimś kryzysie, w cierpieniu, że te poczucie tego, że ten brak wiary w siebie, nie, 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 to od Was odchodzi definitywnie w grudniu. Wy wchodzicie zupełnie z inną energią, z energią takiej radości, z energią nagłości, moi drodzy. I ja tutaj muszę Wam powiedzieć, że niektórzy z Was może podejmą decyzję o wyjeździe, takim już poważnym wyjeździe, gdzieś dalej, za granicę może, żeby zmienić pracę. Może otrzymacie informację, propozycję pracy gdzieś za granicą. Może ktoś się z Wami skontaktuje i poprzez jakiegoś maila, poprzez jakiś list, albo ktoś do Was po prostu zadzwoni i Wy podejmiecie tą pracę, podejmiecie tą zmianę, ten wyjazd, bo i tu jest wyjazd, i tu jest wyjazd, i tu jest wyjazd, i tu jest wyjazd, moi drodzy, jak najbardziej. Jeżeli chodzi o kartę rady, no co ja mogę Wam tu powiedzieć w trójce buław?
Szykuje Wam się sukces, sukces zawodowy, szykuje Wam się sukces w Waszym życiu, w jakiejkolwiek dziedzinie. Tylko Wy musicie pogodzić się z pewnymi sprawami z przeszłości, pozamykać przeszłość, bo gdzieś za Wami ona się jeszcze ciągnie, że tak powiem, brzydko wlecze. Moi drodzy, musicie dokonać tej emocjonalnej dojrzałości, zacząć działać. Macie solidne podstawy do tego, żeby działać. Macie możliwość wyruszyć naprzód. Pokazuje się karta, która mówi o czymś takim, że świat staje przed Wami otworem. Dostajecie propozycję wyjechania, propozycję podróży za czymś nowym, za nowym życiem, za nową pracą i tak dalej. Poddajcie się tym zmianom. Ta karta Wam radzi, realizujcie swoje zamierzenia. Solidnie działajcie, ruszajcie naprzód i naprawdę sukces w życiu Was czeka, moi drodzy. Może tak być, że czas grudnia to będzie czas taki, gdzie Wy przemyślicie, po prostu wyciągniecie wnioski z dotychczasowego życia i ruszycie naprzód. I tego Wam bardzo życzę. Życzę Wam tego, żeby ten miesiąc okazał się dla Was miesiącem innym niż dotychczas, miesiącem nowym, z nowymi początkami, z nowymi możliwościami, z nowymi propozycjami, ze zmianami na lepsze, tak? Zaufajcie, zaufajcie w te zmiany, one do Was idą, moi drodzy. Zachowajcie troszkę cierpliwość, bo faktycznie wchodzicie z tą energią, gdzie musicie tą cierpliwość zachować, gdzie powinniście tą cierpliwość zachować. Moi drodzy, ja Wam życzę pogodnego, udanego grudnia. Życzę Wam, żebyście spędzili ten czas, ten magiczny czas w gronie przyjaciół, szczerych, prawdziwych przyjaciół, w gronie bliskich, w gronie ukochanych osób. Żebyście spędzili Sylwester również miło, szampańsko. I słyszymy się niebawem w kolejnym czytaniu. Ja Was teraz jeszcze chcę poinformować, że myślę, że tak nie dłużej jak za 2 tygodnie pojawi się na moim kanale horoskop na cały rok 2020 dla Was. Oczywiście będzie to horoskop ogólny, tak? Ale wiadomo, że zawsze ktoś coś tam dla siebie znajdzie. Dlatego niedługo się taki horoskop pojawi. Może będzie to jakaś wskazówka dla Was, propozycja, ostrzeżenie, przestroga przed czymś. Dobrze. Słyszymy się niebawem. Pozdrawiam Was bardzo, bardzo gorąco. Do usłyszenia. Pa!